Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy waporyzacja jest zdrowa i bezpieczna. Tak więc zaczynamy! Wiele osób, chcąc ograniczyć przyswajanie substancji toksycznych podczas palenia, sięga ostatnio po waporyzatory. Mówi się o tym, że waporyzacja jest bezpieczna, że waporyzacja jest zdrowa. Pytanie, czy tak faktycznie jest. Więc wiadomo, trzeba dbać o swoje zdrowie. Każdy chce dla siebie jak najlepiej, więc zadajmy sobie pytanie, czy waporyzacja jest bezpieczna? Czy waporyzacja jest bezpieczna? Nie. Dlaczego? Dlatego, że każda forma palenia nie jest zdrowa po prostu dla naszego zdrowia, nie jest zdrowa dla naszego przełyku, całego organizmu. Nasz organizm, nasze płuca są przystosowane do tego, żeby inhalować świeże, czyste powietrze, a nie żeby inhalować ciepłą parę, prawda? Stąd też kluczowe pytanie to, czy waporyzacja jest bezpieczna? No nie, ale na pewno jest bezpieczniejsza niż palenie. Dlaczego? Otóż, skupiając się na samych temperaturach, które towarzyszą przy waporyzacji, większość waporyzatorów posiada ograniczenie możliwości regulacji temperatury. Ta graniczna temperatura w waporyzatorach zazwyczaj oscyluje w granicach 220-230 stopni. Takie urządzenia jak Xtreme Q mają możliwość regulacji temperatury do 260 stopni, natomiast nie zalecam przekraczać tej temperatury z tego względu, że powyżej tych 230 stopni już nie mamy do czynienia z waporyzacją, tylko zwyczajnie paleniem.
Styrta jest podpalona.
A Rizer powyżej tej temperatury, czyli już na tym maksie te 260 stopni, zacznie te zioła przypalać i nie będzie to już waporyzacja, tylko zostanie Wam w tej komorze po prostu popiół. Skupmy się na tych temperaturach. Przy samej waporyzacji mamy te 230 stopni. W przypadku palenia temperatura oscyluje w granicach 1000 stopni. To jest naprawdę nieporównywalnie więcej. Prawie 5 razy więcej. Te 1000 stopni zazwyczaj jest w okolicach żaru, czyli tam, gdzie się tli ten papierosek. Natomiast w okolicach ustnika to jest aż 400 do 600 stopni. To jest i tak nieporównywalnie więcej niż w przypadku waporyzatora. Zaznaczmy też, że przy inhalacji nie jest to temperatura 230 stopni. Ta temperatura też jest zazwyczaj trochę wyższa, z tego względu, że nagrzewa się nam komora, inhalujemy się cały czas, nagrzewa się całe urządzenie. Ta temperatura też jest zazwyczaj wyższa niż te 230 stopni. Dlatego, jak jeszcze obniżyć tą temperaturę? No jak to jak? Bongo.
Świetna sprawa. Otóż bongo po prostu podłączamy sobie do waporyzatora. Większość waporyzatorów na rynku tak naprawdę ma już adaptery do bong. Do większości można sobie te adaptery, jeśli ich nie było w zestawie, można sobie je dokupić osobno. Bardzo fajna sprawa, polecam każdemu, kto ma na przykład astmę, kto ma na przykład problem po prostu nawet z inhalacją waporyzatorem. Jeśli jeszcze kogoś gdzieś tam trochę podczas waporyzacji temat dusi, warto sobie takie bongo dokupić. Można też zwrócić uwagę na to, żeby było lodowe i w ten sposób obniżamy sobie naprawdę bardzo mocno tą temperaturę waporyzacji, tak żeby była ona dla nas jak najbardziej bezpieczna. Jakie korzyści niesie za sobą niska temperatura przyswajania substancji aktywnych w ziołach? Otóż właśnie przy wysokich temperaturach większość z tych substancji aktywnych zwyczajnie ulatnia się do atmosfery albo po prostu się spala i w ten sposób nie przyswajamy wszystkich substancji aktywnych. Warto mieć na uwadze, że na przykład większość terpen znajdujących się w ziołach ma temperaturę graniczną w okolicach 200 stopni Celsjusza. Stąd paląc na przykład skręconego lola, nie przyswoimy maksimum tych substancji aktywnych. Pamiętajcie, że jeśli na przykład nabijecie sobie tego papieroska tutaj do bonga, to niestety nic to nie da. Dlaczego nic to nie da? Z tego względu, że no temperatura po prostu w miejscu palenia się tego lola będzie większa niż w przypadku waporyzatora. Obniżymy sobie tylko temperaturę inhalowanego dymu. Jednakże w dalszym ciągu będzie to dym, a nie para, także większość substancji tych aktywnych i tak ulotni się do atmosfery. Bongo tutaj nie za dużo da. Na pewno da to, że będzie się nam to lepiej inhalowało, lepiej przyswoimy to, nie będziemy się tak dusić, nie będzie to tak nieprzyjemne dla naszego przełyku, ale w dalszym ciągu nie uzyskamy maksimum substancji aktywnych, nie wyekstraktujemy całości tak jak w przypadku waporyzatorów. Zatem podsumowując, czy waporyzacja jest bezpieczna? Nie do końca. Czy jest bezpieczniejsza niż palenie? Zdecydowanie tak. Czy przyswoimy więcej substancji aktywnych z ziół w waporyzatorach? Naprawdę tak. Przynajmniej 50% substancji, przynajmniej 50% tych substancji, które mamy zwinięte w lolku, którego palimy, ulatnia się do atmosfery. Także czy jest naprawdę sens marnować tak dużo substancji? Przelicz sobie, czy to, co kupujesz, 50% tej ceny wyrzucasz za każdym razem, gdy kręcisz sobie lolka, zamiast kupić waporyzator. Czy naprawdę te 400 czy 500 zł to będzie taki duży wydatek, jak pomyślisz sobie na przykład w skali 6 miesięcy? No myślę, że nie. Myślę, że jednak warto sobie w to zainwestować. Natomiast nie będziemy rozwodzić się tutaj nad wszystkimi zaletami waporyzatorów, tylko nad tym, czy teraz odpowiemy sobie na to, czy są zdrowe.
Czy waporyzacja jest zdrowa? Scenariusz jest ten sam. Waporyzacja nie jest zdrowa, tak jak już wspomniałem, żadne obce substancje, to znaczy żadne, wszystko inne niż świeże powietrze nie jest zdrowe dla naszego organizmu, nie jest zdrowe dla naszych płuc. Natomiast z pewnością, tak jak wspomniałem, jest to zdrowsza alternatywa dla palenia. Dlaczego? Tak jak wspomniałem już wcześniej, temperatury. Temperatury robią naprawdę dużą robotę. Poza tym dochodzi do tego też parę aspektów, które zauważysz po zakupie waporyzatora. Czyli w czasie palenia na pewno dusisz się mocniej. Nie wiem, czy jest osoba, która nie dusi się w czasie palenia. W waporyzatorze ten problem jest wyeliminowany do minimum. Na pewno nie będziesz dusił się tak mocno. Druga sprawa, która jest zauważalna już przy pierwszej sesji. W moim przypadku po paleniu miałem uczucie duszenia w obrębie klatki piersiowej. Przy waporyzatorze jest to całkowicie wyeliminowane. Nie mam problemu takiego duszącego odczucia w obrębie klatki piersiowej, tak jakby mi się ta klatka normalnie zapadała. Zawsze tak miałem przy paleniu. W przypadku waporyzatora absolutnie nie mam czegoś takiego. Kup i sprawdź. Zawsze możesz sprawdzić. Jeśli Ci się nie spodoba, zawsze możesz zwrócić.
No, actually, I hate it. No refunds. Get the fuck out.
Na pewno warto sprawdzić. Poza tym, porównując efekty po waporyzacji i po paleniu, na pewno zauważysz, że ten efekt przyswajania substancji aktywnych jest dużo lepszy po waporyzacji niż po paleniu. Bardzo ciekawa rzecz. Jakie są efekty uboczne waporyzacji? Jedyny efekt uboczny waporyzacji, który mi przychodzi do głowy, to jest suchość w gardle. Tak naprawdę no, wszystkie większe temperatury powodują to, że w buzi, w gardle troszkę przysycha. Jest na to sposób. Weź sobie po prostu wodę, kopsnij sobie grzydyla i po temacie. Można by się oczywiście rozwodzić o tym, jakie długotrwałe skutki na nasz organizm będzie miała waporyzacja. Można o tym dalej rozmawiać, natomiast jest tego typu problem, że nie ma na ten temat żadnych badań. Nie ma badań jeszcze na temat waporyzacji, także nie można tego konkretnie przebadać, nie można tego konkretnie sprawdzić, jakie będą efekty uboczne. Tego najpewniej dowiemy się za kilka lat. Pamiętajcie o tym, że przy waporyzacji ograniczamy te substancje toksyczne, te substancje smoliste do absolutnego minimum. Także na pewno, jestem tego pewien na 100%, na pewno Twoje zdrowie, Twoja kondycja będą w lepszym stanie, jak będziesz używać waporyzatora, niż jak będziesz sobie przysłowiowo walić butlę, niż jak będziesz sobie kręcić lola i go palić. To jest po prostu bezkompromisowo najlepsza metoda przyswajania ziół w formie palenia. Natomiast no wiadomo, nie jest to palenie, jest to dużo lepsza alternatywa dla palenia. Tak więc podsumowując, czy waporyzacja jest zdrowa? Nie, ale jest lepsza niż palenie. Jest na pewno najlepszą formą przyswajania substancji aktywnych, poza oczywiście edibles, czyli poza jedzeniem. Jeśli chodzi o jedzenie i jeśli chodzi o olejki, wszelkiego rodzaju konsumpcję substancji aktywnych, moim zdaniem jest to najbezpieczniejsza i najlepsza forma przyswajania substancji aktywnych z ziół. Natomiast jeśli masz potrzebę odczuć to działanie tych substancji szybko, jeśli chcesz na przykład zrobić to poza domem, w tym konkretnym momencie, wtedy zdecydowanie waporyzator to jest dla Ciebie must have. Czy waporyzacja jest zdrowa? Nie, ale na pewno jest zdrowsza niż palenie. I na koniec, czy warto kupić waporyzator? Oczywiście, że tak. Jeśli na co dzień palisz, na pewno warto kupić waporyzator. Tylko uwaga, każdy dużo zachwala te waporyzatory, natomiast wiele osób po zakupie, po użyciu tego waporyzatora twierdzi: to nie dla mnie. No, jeśli jesteś przyzwyczajony do palenia, no to na pewno musisz się liczyć z tym, że no nie będziesz miał takich samych efektów po waporyzacji jak po paleniu. No na pewno nie będzie to takie samo odczucie jak podczas palenia. No w końcu jest to coś innego, jest to zdrowsze, więc pozbawiasz się wielu tych substancji toksycznych, które wiele osób palących bardzo lubi, które, jak twierdzą, gdzieś tam wspomagają działanie tych innych właściwych substancji aktywnych. Natomiast nie, to w żaden sposób nie daje Ci lepszego efektu. Po prostu palenie nie daje Ci żadnych lepszych efektów. To, że Ty czujesz tam troszkę mocniej te MMS-y i te inne rzeczy, no to są tylko substancje toksyczne, to jest tylko obciążenie Twojego organizmu. To jest efekt krótkotrwały i to nie będzie działać długo. Sama waporyzacja myślę, że działa też dłużej niż palenie, także zalet waporyzacji jest zdecydowanie więcej niż w przypadku samego palenia. I na koniec pamiętaj, żeby zachować ostrożność i bezpieczeństwo przy wyborze waporyzatora. Nie decyduj się na tanie modele typu Snoop Dogg, typu Titan Hebe. Nie decyduj się na żadne stricte chińskie waporyzatory, czyli waporyzatory, które są po prostu niebezpieczne dla zdrowia i ich zakup najczęściej nie będzie się wiązał z polepszeniem doznań podczas przyswajania substancji aktywnych. Co najwyżej może właśnie być efekt odwrotny, czyli nie dość, że będziesz marnował swój materiał, to poza tym nie będziesz go waporyzował. Większość tych produktów, a dokładnie ich grzałka, ma bezpośrednią styczność z ziołami i z innymi koncentratami i tak dalej. Także jeśli coś ma bezpośrednią styczność z grzałką, to znaczy substancja, jeśli jakaś substancja ma bezpośrednią styczność z grzałką w waporyzatorze, to nie jest to waporyzator, to nie jest waporyzacja. Pamiętaj o tym, zachowaj ostrożność i po najlepsze waporyzatory sprawdzonych dostawców wbijaj do nas na JarajTo. Tutaj znajdziesz link do sklepu. Poza tym, jeśli filmik Ci się podobał, daj lajka, zasubskrybuj. Zapraszam po kolejną dawkę wiedzy do kolejnych filmów. Cześć!